Witam ponownie, pustynia. Wkoło tylko piach suchy. A my jesteśmy na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiaj było trochę poszukiwań z wykrywką, ale trudny teren, jak widać. No nie jest może bardzo trudny, ale znaleźliśmy parę fantów. Może jeszcze coś nam się uda znaleźć specjalnie dla programu. Pamiętajcie, powiedzcie, co byście chcieli, żebym znalazł, ja wam to znajdę. Serdeczności pozdrowienia StarTV. Nie zapomnijcie subskrypcji mojego kanału. A teraz przystępujemy do kopania. Jak zawsze sprzęt prosty, podstawowy. Materiał na pustyni jest suchy piach. Normalny, strasznie suchy. Tu gdzieś coś będzie prawdopodobnie, bo tutaj wykrywka nam pokazała. Bardzo dużych złotych przedmiotów tu jest. No i proszę, jak mówiłem, złoto pewnie 24-karatowe. Serdeczności, pozdrowienia, nie zapomnij subskrypcji mojego kanału StarTV, hej! Jeśli chcesz się umówić na jakąś wyprawę zagraniczną, to napisz komentarze.